Witam serdecznie. Tomasz Domański, Agrosimex. Zapraszam na komunikat jagodowy. Jesteśmy dzisiaj na plantacji borówki. Spotykamy się po tygodniu. W zeszłym tygodniu przymrozki, spadki temperatur do minus sześciu stopni. Pokazywałem Państwu, jak wyglądały wtedy plantacje borówki, rozwój tych borówek. Wtedy ta wegetacja dopiero zaczynała postępować, zaczynały nam się pąki kwiatowe tak naprawdę dopiero otwierać. Dziś spotykamy się po tygodniu i widzimy, że mamy już dużo masy zielonej. Te pąki kwiatowe również coraz bardziej nam tu się rozwijają, więc powoli, powoli zbliżamy się w stronę kwitnienia naszych plantacji. Tak jak obiecałem, spotykamy się dzisiaj, aby przekazać więcej zaleceń o bieżących zabiegach na plantacjach borówki. Przede wszystkim, proszę Państwa, mamy już coraz więcej masy zielonej, mamy już coraz więcej liści, te listki zaczynają nam przyrastać, dlatego już w tym momencie możemy wprowadzić na plantację borówki biostymulację. Tak jak już wspominałem, w momencie, kiedy nie mieliśmy tych części zielonych, te rośliny nie miały jak pobierać też tych substancji, które byśmy dostarczali w formie oprysku. W tej chwili, kiedy mamy już te części zielone, możemy tutaj zastosować preparaty takie, które będą poprawiały rozwój tych roślin, wspomagały w lepszym wzroście te nasze rośliny. Dlatego zachęcam, aby już w tym momencie podawać Maral, algi morskie, ale również podawać StimEfekt, tak żeby tam, gdzie te plantacje troszeczkę ucierpiały wskutek tych przymrozków, żeby je też lepiej zregenerować, zastymulować do lepszego wzrostu. Dlatego Maral i StimEfekt dolistnie jak najbardziej w tym momencie możemy podawać. Co oprócz tego? Oczywiście, proszę Państwa, oprócz tego możemy już w tej chwili zacząć podawać bor, jeżeli chodzi o plantację borówki, po to, żeby ten pierwiastek był dostępny właśnie na okres kwitnienia, po to, żeby właśnie lepiej zachodziły procesy zapylenia, zapłodnienia. Dlatego ten bor już możemy w tej chwili zacząć podawać na właśnie plantację borówki. Jeżeli chodzi o inne zabiegi dolistne, no to oczywiście tutaj również możemy już w tej chwili zastosować zabiegi na zamieranie pędów, czy też przeciwko szarej pleśni. Rekomendujemy, tak jak podaje to etykieta, w tej chwili Switch czy też Sketch. Jak najbardziej możemy te zabiegi teraz wykonać. Czy jest zagrożenie szarą pleśnią? Oczywiście dużego zagrożenia nie ma. Jest ciepło, bardzo mało opadów, jest sucho, dlatego duże zagrożenie nie istnieje, ale zawsze po takiej zimie, gdzie jeszcze występują też przymrozki, gdzie część tych młodych przyrostów czy też pąków kwiatowych mogła zostać uszkodzona przez przymrozek, istnieje ryzyko wystąpienia infekcji, dlatego właśnie polecam teraz w tej chwili Sketch czy też Switch. Co dalej, proszę Państwa?
Jeżeli chodzi o szkodniki, jeszcze mamy mało tego liścia, ale w najbliższym czasie zacznie pojawiać się tutaj z pewnością mszyca. W momencie, kiedy pojawi się mszyca, na pewno warto wykonać zabieg acetamiprydem, Kobe Mospilan w połączeniu z dobrym adiuwantem, jakim będzie Flipper. I również taki zabieg przed kwitnieniem, tam gdzie ta mszyca się pojawi, należy wykonać. Jeżeli Państwo mieliście w poprzednich latach misecznika, ten misecznik dalej pokazuje się na plantacji, są miseczki na pędach, może nie został zwalczony dobrze w zeszłym sezonie. Też teraz przed kwitnieniem możemy zrobić zabieg, który nam będzie ograniczał tego szkodnika. No i tutaj proponujemy preparat Next Pro. Next Pro również będzie ograniczał mszycę, także tutaj w jednym zabiegu możemy te dwa szkodniki tutaj sobie z nimi fajnie poradzić, zwalczyć, właśnie wykorzystując fizycznie działający preparat Next Pro. Jeżeli chodzi o te zabiegi tutaj inne, no to w tej chwili myślę, że tutaj nie ma sensu wykonywać innych zabiegów. Tak jak już wspomniałem, biostymulacja, bor, no i ta podstawowa ochrona. Ale proszę Państwa, teraz jest kluczowy moment, aby skupić się na nawożeniu, na budowie systemu korzeniowego, na odpowiednim odżywianiu naszych roślin. Dlatego zachęcam Państwa do uruchamiania instalacji nawodnieniowych, jeżeli one jeszcze nie zostały uruchomione. Już musimy podawać wodę, bo mamy bardzo wysokie temperatury, dużą transpirację. Tej wody w glebie było bardzo mało w ciągu całego okresu zimowego, nie było opadów ani śniegu, ani deszczu, więc mamy naprawdę duże deficyty tej wody w glebie, więc w tej chwili już podajemy wodę. Widzimy, że nawozy, które w formie posypowej zostały zastosowane, często leżą na trocinach, są nierozpuszczone, no bo niestety nie było opadów deszczu i te nawozy nie mogły się w odpowiedni sposób rozpuścić i przedostać do strefy systemu korzeniowego. Dlatego musimy zasilać rośliny właśnie w formie fertygacji. Jakie nawozy w tej chwili rekomenduję do fertygacji? Nawozy z przewagą fosforu, Rosasol osiem pięćdziesiąt dwanaście, Ultrasol trzynaście czterdzieści trzynaście, Ultrasol osiem pięćdziesiąt jeden jedenaście. To są te nawozy z przewagą fosforu, które warto teraz właśnie zastosować do fertygacji. Również możemy dokładać siarczan amonu do fertygacji po to, żeby też dać tą dawkę azotu tym roślinom, ponieważ często właśnie ta dawka pierwsza, która została wysypana, no nie została odpowiednio przez rośliny pobrana, ponieważ mamy właśnie te niedobory wody. Także podlewajmy systematycznie, codziennie podawajmy wodę tym roślinom, z wodą podawajmy już nawozy. Oczywiście to jest bardzo ważne, żeby każdorazowo z każdym podlewaniem podać tym roślinom nawozy. Na chwilę obecną nawozy fosforowe, za chwilę bliżej okresu kwitnienia przejdziemy na nawozy zrównoważone, tak żeby dać tym roślinom wyższą dawkę azotu. Oprócz tego również do fertygacji warto podać w tej chwili biokontrol.
Dlaczego? Coraz więcej na plantacjach borówki pokazuje się tych patogenów odglebowych, także to też stanowi duży problem dla roślin, dlatego polecamy stosowanie preparatu Biocontrol T trzydzieści cztery, ponieważ ta trichoderma, która będzie zastosowana do fertygacji, ona będzie konkurowała o miejsce w strefie korzeniowej, o wodę, o składniki właśnie z tymi groźnymi patogenami. I to oczywiście będzie powodowało, że nasze rośliny będą się rozwijały lepiej, że system korzeniowy będzie bardziej zdrowy, ale również biokontrol zastymuluje też ten system korzeniowy do lepszego rozwoju. Dlatego ja rekomenduję już teraz w tym momencie na podanie biokontrolu właśnie na plantacjach borówki. To tyle, proszę Państwa. To są te najważniejsze zabiegi, jeżeli chodzi o plantację borówki. A może jeszcze jeden, myślę, że też istotny zabieg, o którym chciałbym powiedzieć. Oczywiście chwasty. Z tymi wysokimi temperaturami coraz więcej będzie nam się pojawiało chwastów na plantacjach borówki, dlatego też warto zastosować już w tej chwili Select Super. W momencie, kiedy te chwasty będą intensywnie rosły, będą miały dobry wigor, zastosowanie preparatu Select Super na pewno będzie wtedy wykazywało wyższą skuteczność w zwalczaniu tych chwastów. I do preparatu Select Super polecam dodać adiuwant Prolonger, który też zintensyfikuje działanie tego herbicydu. Dlatego zachęcam Państwa do wykonywania tych wszystkich zabiegów już w najbliższych dniach, także żebyśmy jeszcze przed tymi świętami tutaj się wyrobili z tymi zabiegami. A na okres świąteczny chciałbym Państwu życzyć dużo spokoju, pogody ducha i przede wszystkim zdrowych i rodzinnych świąt wielkanocnych. Dziękuję bardzo za uwagę.